Siemano ludki moje kochane, witam was z roweru. Powiem wam, że zrobiły się takie mrozy tutaj w Anglii, że to jest masakra. Normalnie aż się ulica świeci. Na Anglii takie minusowe temperatury. To jest naprawdę szok. Ja wam powiem, że ja się nie spodziewałem takiego mrozu. No niby się grubo ubrałem i w rękawiczki i w kurtkę, ale ręce to mi tak skostniały, że to jest masakra. Do domu mam jeszcze kawałek, ale no zawijam się dzisiaj, bo przemarzłem i powiem wam, że jedyne, o czym marzę, to o ciepłej wannie. I po prostu jutro się cieplej ubiorę, bo mam grubsze ciuchy. Będę musiał się cieplej ubrać. No i zabezpieczyć jakoś stopy, bo stopy to mi tak przemarzły, że to jest tragedia. Czyli na dzisiaj kończę z wynikiem czterdziestu kilometrów. Zawsze to jakieś kilometry na plus, noga się pokręciła. Najważniejsze, że dzień finansowy zrealizowany, no i pieniądze na wyprawę odłożone. Także dzisiaj kończę, no jutro wrócę przyszykowany i no i bardziej zmotywowany niż dzisiaj, bo dzisiaj wam powiem, że ten mróz mnie dzisiaj troszkę przerósł. Nie spodziewałem się takiej pogody. Także cisnę szybko do domu i do wanny.